Piotrek, znasz takie powiedzenie kibicowskie, jesteś piękna jak gol w 90. minucie?
Oj nie, <laughs> ale już znam. Już się dowiedziałem, że coś takiego jest. Super, no to jest piękne, tak naprawdę. To jest piłka nożna. Ktoś na ławce rzucił, że jesteśmy jak Bayer Leverkusen, że gramy do końca. No i graliśmy dzisiaj do końca. Naprawdę szacun chłopakom. Po pierwszej połowie mizernej, przeciętnej bardzo w naszym wykonaniu. W drugiej rzeczywiście wyszliśmy jak prawdziwy zespół, który naprawdę dążył do tego zwycięstwa i zasłużył na to zwycięstwo.
Jak ze zdrowiem Jakuba Babalskiego? Macie jakieś informacje ze szpitala?
Znaczy, ciężko w tej chwili powiedzieć, tam jestem w kontakcie z mamą, <clears throat> zrobili mu już jakieś badanie USG, ale w dalszym ciągu nie może się gdzieś tam ruszać. Jak tylko będę wiedział, to na pewno dam wam znać i poinformuję wszystkich.
Biorąc pod uwagę to spotkanie ostatnie z Mazurem, gdzie tam zespół był wzmocniony sporą ilością, liczbą zawodników z pierwszego zespołu, tam po cichu też se wszyscy dopisywali 3 punkty. No tutaj chyba z ostatnim zespołem już tak nie myśleliśmy i trzeba było wyszarpać to zwycięstwo.
Znaczy, to prawda, ten tydzień temu ten mecz zupełnie nam nie wyszedł, można powiedzieć, tak na dobrą sprawę. Aczkolwiek no, rzeczywiście przy odrobinie szczęścia mogliśmy ten mecz wygrać i chociażby też tą jedną bramką. Niestety nie udało się. Dzisiaj zagraliśmy, można powiedzieć, tylko i wyłącznie z Łukaszem i z Rezim, także to też jakieś tam dla nas na pewno duże wzmocnienie, ale chłopcy, którzy grali na co dzień, trenują w drugim zespole, spisali się, uważam, dzisiaj na pewno niektórzy bardzo dobrze i widać, że chcemy, walczymy o Stomil, za Stomil i chcemy się utrzymać. Mówię, no ja jestem ze Stomilem od 86 i sobie nie wyobrażam, żeby tutaj ci chłopcy, którzy grają w tym zespole, nie zostawiali serducha i ja jako trener zawsze, zawsze będę tego wymagał od nich i dzisiaj to serducho na pewno zostawili, bo widzieliście doskonale, że walczyli do ostatniej piłki i tak naprawdę w jednej z ostatnich akcji udało nam się tą szalę przechylić, chociaż były ku temu w drugiej połowie szczególnie sytuacje do tego, żeby już podwyższyć ten wynik, czy zacząć chociażby bramkami, ale niestety no dobrze gdzieś tam bramkarz bronił lub my niestety strzelaliśmy tak, jak strzelaliśmy. Aczkolwiek przeciwnik też miał te swoje sytuacje. Musimy unikać takich właśnie prostych błędów. To wynika też troszeczkę z, może nie tyle z nonszalancji, co z takiego bojaźliwego czasami podejścia, bym powiedział.
O tych 3 punktach dopisywanych znaczy bardziej na myśli miałem to, nie to, że zespół dzisiaj gra, jakby można w cudzysłowie powiedzieć, swoimi, tak, zawodnikami, którzy na co dzień trenują, a to, że graliśmy z ostatnim zespołem w tej lidze.
Znaczy tak, tylko ja powiem szczerze, że ta liga jest, może nie chciałbym powiedzieć, że wyrównana, tak, bo na pewno są zespoły, które przewyższają swoim poziomem na pewno, ale gro zespołów jest takich, że tutaj każdy może wygrać z każdym i tak jak popatrzymy w różne wyniki, to widać doskonale. Dzisiaj Granica przegrała z Z Mamrami Giżycko, także no to naprawdę tu mógł być wynik zupełnie, zupełnie różny, aczkolwiek my, mówię, nastawiliśmy się na pewno na to, że chcemy ten mecz wygrać, robiliśmy wszystko, żeby ten mecz wygrać. Przed meczem na pewno sobie tych punktów nie dopisywaliśmy, a wręcz przeciwnie, chcieliśmy po prostu zagrać dobry mecz, pokazać, że potrafimy grać i że nawet w swoim składzie jesteśmy w stanie grać naprawdę bardzo fajnie, bo mówię, pierwsza połowa to do zapomnienia, ale w drugiej połowie zdecydowanie uważam, byliśmy zespołem już na pewno lepszym.
I teraz trzeba poprawić za tydzień w Lubawie.
No tak, na pewno też będzie bardzo ciekawy mecz. Czeka nas właśnie wyjazd, jeden z takich niewielu wyjazdów w tej rundzie. Myślę, że na tyle mamy no, dosyć stabilną, fajną kadrę. Tutaj też trzeba dzisiaj wspomnieć, że nie baliśmy się przy wyniku 0-0 wstawić do składu chłopca z 2007 rocznika, Wiktora Lewickiego, który naprawdę na treningach fajnie się prezentuje. Chcieliśmy mu dzisiaj dać szansę. Niewykluczone, że w kolejnych meczach też niektórzy młodzi zawodnicy te szanse będą dostawać.
No i na koniec, jak zdrowie trenera, który dzisiaj tutaj cię desygnował do rozmowy ze mną?
<laughs> Trenera zdrowie jest okej, tak? Ma jakąś tam chrypę, coś tam się wydarzyło z głosem, być może ta pogoda czasami jest taka zmienna. No i rzeczywiście dzisiaj musiałem pójść, bo jeszcze tam podczas meczu troszeczkę drygował i zabrakło mu już teraz głosu, chociaż mi, powiem szczerze, też czasami, bo niestety no, ciężko się stoi z boku i patrzy na wydarzenia na boisku, które czasami no, można powiedzieć, są niezrozumiałe, tak? Bynajmniej też czasami dla mnie, albo nawet dla postronnego kibica i czasami człowiek żyje, tym bardziej w takim meczu, tak? Gdzie trzeba było troszeczkę tam natchnąć ducha w zespole, a trener też mnie wykorzystywał do tego, żeby właśnie zwrócić komuś uwagę i to też wymagało odpowiedniego głosu, bo rzeczywiście trener ten głos na tą chwilę stracił.
Ale Piotrek, ty jako trener w tej rundzie chyba wyciągnąłeś wnioski, bo podobne były spotkania już widziałem i tak jak tutaj mowa o tym sędziowaniu, to w innych spotkaniach już na pewno byłeś napomniany żółtym kartonikiem, a dzisiaj obyło się bez tego.
Tak, uczę się tego zdecydowanie, mimo mojego już tam powiedzmy wieku, ale tak naprawdę uczę się też również tej roli trenera nawet w drużynie seniorskiej, że te emocje nie mogą się przekładać na zespół, bo ja jestem bardzo emocjonalny i czasami to za mocno działało na zespół, zamiast ich motywować do gry, uspokoić, podać jakieś wskazówki, to ja się zajmowałem rzeczami pobocznymi, które w ogóle na ten moment nie miały wpływu na ten mecz i to powodowało też w zawodnikach taką, można powiedzieć, dekoncentrację, tak? Oni zaczęli też dyskutować. No niestety nie zmienimy tej sytuacji, nie jesteśmy w stanie wpłynąć na sędziego, nie jesteśmy w stanie nawet tej decyzji cofnąć, tak? Więc uczę się tego i jakby po ostatniej karze, po odbytym uważam, też nie do końca uważam słusznym aż tyle meczy, że dostałem tej karze, ale mówię, no trudno, odpokutowałem, teraz jestem nowy ja, że tak powiem.